Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie ze Szlawej haSulam, lekcja pięćdziesiąta szósta. Na poprzedniej lekcji Rabasz powiedział nam, że człowiek, zanim zacznie się modlić, powinien na początku wysławiać Stwórcę i tym sposobem idzie on w prawą linię, a następnie przechodzi w lewą linię. Taki jest porządek. Zaczynamy od prawej linii, przechodzimy do lewej i z lewej przechodzimy do średniej linii, a następnie od średniej ponownie przechodzimy w prawą linię. Kiedy podnosimy się spod parsy w górę, to oczywiście podnosimy się w lewą linię, ale zaczynamy pracę od wejścia w prawą linię, w linię łaski, wiary i wysławiania Stwórcy. Następnie przechodzimy w lewą linię, linię pracy, modlitwy, a z lewej linii przechodzimy w średnią, gdzie lewa linia włącza się w prawą i stwarza średnią linię. I wtedy znowu wznosimy się wyżej i ponownie przechodzimy ten sam cykl, ale już na wyższym poziomie, z głębszym poziomem pragnień spod parsy. Taki jest, ogólnie mówiąc, porządek pracy duchowej. I mówi nam teraz Rabasz. A następnie niech on się modli. Jak mówią mędrcy, czyli po tym, jak on uporządkował wysławienie miejsca, czyli oddał chwałę dla Stwórcy, że Haszem zarządza światem w aspekcie dobrego i czyniącego dobro, i jeśli to byłoby wewnątrz wiedzy, to oczywiście on radowałby się. Wewnątrz wiedzy to jest przyciągnięcie wewnątrz siebie pod parsę, czyli nie sam się wznosisz, a przyciągasz do siebie. Ponad parsą są kelim Stwórcy, które są w tobie i tam nie jest odczuwana radość. A kiedy jest to pod parsą, w twoich dziesięciu sfirot, na twoim terytorium, to tam jest wewnątrz wiedzy i tam są odkryte hasadim. I dlatego tam jest radość. A ponad parsą są ukryte hasadim. Tam jest krótki parcuf i dlatego on mówi, że jeśli byłoby to wewnątrz wiedzy, to on by się radował. Zawsze staraj się wewnątrz zobaczyć to, o czym on mówi na drzewie życia, gdzie to jest w dziesięciu sfirot.
I mówi on dalej, a ponieważ jest to tylko powyżej wiedzy, czyli powyżej parsy, w wyższej części parcufa, tam gdzie jest podobieństwo do Stwórcy, jak mówi Tora, że Elohim uczynił człowieka według swojego obrazu, to oznacza właśnie wyższe kelim człowieka. I także ten fakt, że odbywa się to drogą przymusu, tym niemniej jest teraz siła u człowieka, żeby modlić się do Haszem, żeby on dał jemu siłę wierzyć, że tak rzeczywiście jest i żeby u niego była siła przez cały dzień wypowiadać chwałę Haszem za to, że on czyni z nim tylko dobro. Tylko dobre rzeczy dosłownie. I w tej pracy są wzniesienia i upadki. A człowiek powinien wierzyć. Słowo wierzyć ciężko jest przyjąć człowiekowi. Ile by nie mówić, wielu ludzi odnosi się z ironią do tego słowa i nie chcą o tym słyszeć. A tak naprawdę tym, co przynosi wybawienie, co jest początkiem wszystkich początków, jest to wiara i nic innego nie pomoże. Każdy początek zaczyna się od wiary. Wierzyć to znaczy, że ja jakby zamykam oczy, powierzam się wyższemu i daję mu przeobrazić siebie. Nie ja decyduję, ale oddaję się wyższemu i niech on robi ze mną, co zechce. Jeżeli będzie u człowieka takie zaufanie, jak można powiedzieć u krówki, która pasie się na łące, zadowolonej, spokojnej, szczęśliwej i całkowicie oddanej swojemu gospodarzowi, to wtedy będzie dobrze. Potem oczywiście będzie także i lewa linia, ale trzeba na początku oddać siebie wyższemu i pójść powyżej wiedzy. A to przychodzi z wielkim trudem. Ale właśnie na tym wszystko stoi i wszystko się na tym opiera. Ja dodam tutaj od siebie. W wielu miejscach na naszych lekcjach mówiliśmy o tym, że wiara jest to pierwsze duchowe naczynie, które osiąga kabalista. Jest to jego keter, do którego trzeba wznieść się ponad wszystkie swoje odczucia i wiedzę. Całkowicie oddać się wyższemu poziomowi, który ubrany jest w ten keter.
On opuszcza do niego swoją malchut i poprzez niego przekazuje niższemu światło nefesz, z którym może on już sam pracować i wznosić się na wyższe poziomy, budując kolejne kelim na kolejne wyższe poziomy świateł. Tak więc Rabasz mówi: i w tej pracy są wzniesienia i upadki, a człowiek powinien wierzyć, że jest u niego punkt w sercu, który jest świecącą się iskrą. Jak widzicie, nie mówi on, że jest coś dobrego w człowieku. Niczego dobrego w nim nie ma. On mówi, że jest punkt w sercu, a to znaczy, że jest w nim, w jego sercu, jakaś iskra światła, która przeniknęła do niego, do jego pragnienia otrzymywania, napełnienia siebie, które jest pustą i czarną przestrzenią, i jest w nim jak świecąca iskierka. Maleńki punkt światła podobny do światła Stwórcy. Zazwyczaj w podręcznikach kabały można spotkać rysunek, na którym serce jest białe, a w nim mała czarna kropka. W ten sposób rysują ci, którzy niczego nie rozumieją. Tak naprawdę jest odwrotnie, bo serce, czyli epicentrum naszych pragnień, samo w sobie jest całkowicie czarne. Ono chce tylko otrzymywać, a w nim jest maleńka kropka światła, czyli mała przestrzeń, w którą może wejść światło. Trzeba tą kropkę w sobie odnaleźć i wiedzieć, gdzie ona jest, i trzeba właśnie na nią wszystko nakierować, zwracając się do wyższego i pozwalać, żeby stopniowo kapało w nią światło. Z każdą kroplą ta kropka powiększa się i z czasem całe serce przeobraża się w świecące i napełnione światłem. A dlaczego mówimy o sercu? Dlatego, że serce to jest Tiferet i te iskry światła trzeba podnieść do Tiferet spod parsy, tam gdzie są klipot, i trzeba je stąd wyciągnąć i wznieść do Tiferet, do serca. I dalej mówi Rabasz. A nieraz ona jest tylko i wyłącznie czarną kropką i nie świeci. A nie świeci ona wtedy, kiedy jest ona Achoraim, jest w lewej linii. Dlatego, że u tej kropki także jest prawe i lewe, bo to jest Malchut. I tę iskrę niezbędnym jest zawsze przebudzać.
Czyli zawsze trzeba wiedzieć, gdzie ona jest i przebudzać ją. A jakim sposobem można ją przebudzić? Tylko zajmując się Torą i Kabałą. Bo wtedy pojawia się u ciebie ten związek z Wyższym i to miejsce trzeba odnaleźć i strzec tego odczucia i nieustannie je pobudzać. Trzeba bombardować tą kropkę. Tak samo ja robię to na lekcjach. Ja cały czas Zoharem i innymi tematami ze swojej wewnętrznej strony bombarduję wewnętrzną stronę uczącego się, ten jego punkt w sercu. Właśnie tekstem. Nie swoim, ale przepuszczając go przez siebie. I ja robię to dodatkowo do tego, że ty sam powinieneś przebudzać ten punkt. I mówi Rabasz, bowiem nieraz przebudza się ta iskra, nicuc, i odkrywa hisaron, niedostatek w człowieku, tak, że on odczuwa, że jest u niego niedostatek duchowego. Kiedy ta kropka jest w lewej linii, wtedy ona przebudza niedostatek, hisaron. I że jest on za bardzo materialny, że on nie widzi końcowego celu, żeby była u niego siła wyjść z tych stanów. Im bardziej ty atakujesz i strzelasz w nią tekstami i wewnętrznym zamiarem, tym bardziej powoli, kroplami napełnia się ona światłem. Zajmując się tekstem, dajesz or hozer, a ono następnie wchodzi wewnątrz ciebie i pobudza ten punkt. I ta iskra nie daje spokoju jego duszy. Dosłownie nefesz. I jest to bardzo dobrze, że ona nie daje spokoju jego duszy, jego nefesz, bowiem to dotyczy właśnie nefesz, a nie ruach i neszama. Bo ruach i neszama to już nie jest punkt w sercu. Są to już czysto duchowe części w wewnętrznym świecie człowieka. A nefesz jest otoczona pragnieniem otrzymywania dla siebie. Klipot. I najważniejsza praca jest właśnie w nefesz, w tym najniższym poziomie duszy człowieka.
Czyli tak samo, mówi dalej Rabasz, jak materialna iskra nie może świecić, jak na przykład iskry, które wylatują spod młota. Jednak od iskry człowieka można coś zapalić. Czyli tak samo jak iskry materialne same świecić się nie mogą, one zaraz gasną, ale mogą coś zapalić. Mogą rozpalić jakiś ogień, a nawet pożar spowodować. Tak samo iskry, które są u człowieka, mogą coś zapalić. I z pomocą tych rzeczy, których dotyka iskra, może rozpalić się wielki ogień. Tak samo iskra, która jest w sercu człowieka, nie może świecić, jednak u tej iskry jest możliwość zapalić czyny człowieka, które zaświecą, bowiem iskra w jego sercu pobudza go do pracy. Materialnym przykładem tego może być uruchamianie silnika. Iskra sama samochodu nie poruszy, ale ona zapala paliwo i wtedy silnik pracuje i samochód jedzie. Tak samo jest w człowieku. Sama iskra może sobie być w nim w nieskończoność i ten człowiek na poziom duchowy nie wchodzi. Dopiero kiedy on pobudza tę iskrę, a ona zapala go do czynów, do pracy, wtedy człowiek zaczyna poruszać się na duchowej drodze. I mówi Rabasz, jednak nieraz jest tak, że ta iskra gaśnie i nie świeci i może tak być w środku pracy. Tak samo jak silnik w samochodzie może nagle zgasnąć z jakiegoś powodu. I to nazywa się, że u człowieka przydarzył się wypadek drogowy. Na drogach duchowej pracy oczywiście. Czyli w środku pracy wydarzył się wypadek i on opuścił się ze swojego stanu i pozostał w niedostatku świadomości. Czyli stracił świadomość. Tak samo jak człowiek, który uległ wypadkowi, zazwyczaj jest nieprzytomny. Czyli on już nie wie, że duchowe rzeczywiście istnieje, ale on wszystko zapomniał i wszedł w świat materialny ze wszystkimi odczuciami, czyli z pięcioma organami odczuwania. Pogrążył się ponownie w świecie materialnym. Oderwał się od swojego duchowego poziomu.
W tym jest cały problem. Dopóki człowiek nie pogłębi i nie rozszerzy tego swojego punktu w sercu, nie będzie wiedzieć, gdzie on u niego się znajduje i że poprzez niego jest u niego związek z Wyższym, to on będzie znajdować się w takim niedostatku świadomości, jak człowiek, który jest nieprzytomny. Czyli człowiek, który nie ma kontaktu z wyższym duchowym poziomem i żyje tylko w materialnych odczuciach, jest jak człowiek, który jest nieprzytomny w naszym świecie i nie ma kontaktu ze światem materialnym. Czyli jest jak martwy. Mosze miał taki swój własny namiot, który postawił on oddzielnie od wszystkich innych. Kiedy naród zaczął grzeszyć i w nim trzymał on Arkę Przymierza, na której z prawej i lewej strony były cherubiny, a pośrodku leżał zwój Tory. Czyli jest to prawa, lewa i średnia linia. I tam pojawiał mu się Stwórca. To wszystko oczywiście było w nim samym. Tak samo jak jest w ogólnym, tak samo jest w indywidualnym. U każdego człowieka. Każdy z nas ma taki punkt w sobie i trzeba znaleźć to miejsce, a potem przechodzić od niego w prawo i wtedy wysławiać Stwórcę, a następnie w lewo, tam gdzie jest ciemność i tam wykonywać pracę i znowu przechodzić w prawo i w ten sposób rozszerzasz ten punkt, jak górnik rozszerza chodnik w kopalni. Na tym dzisiaj zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.